Jest coś takiego jak ulga termomodernizacyjna. Sam o tym czasem zapominam, nawet w rozmowach z klientami zapominam wspomnieć o tym, że istnieje coś takiego jak ulga termomodernizacyjna, a polega to na tym, że od części kosztów albo całości kosztów, które poniesiemy na jakieś działanie termomodernizacyjne naszego domu, będziemy mogli sobie odliczyć od podatku jakąś kwotę. Jaka to będzie kwota? No to zależy od tego też, jaki podatek mamy do zapłaty. Maksymalnie możemy uzyskać pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych, a więc całkiem sporo pieniędzy można sobie odzyskać. Pytanie, co musimy zrobić, żeby, e, jakie warunki trzeba spełnić, żeby skorzystać z ulgi termomodernizacyjnej. No oczywiście po pierwsze musimy jakieś, jakieś podatki płacić, nie? Więc jeżeli nie płacimy podatków, no to <laughs> nie, nie, nie odbierzemy sobie, tak? Czyli jeżeli rozliczamy się tylko za granicą, no to będzie ciężko. Natomiast jeżeli w Polsce, to spoko. No i teraz tak, co wchodzi w ten zakres? W zakres wchodzi wszystko, co jest związane z termomodernizacją. Teraz, co ciekawe właśnie, według interpretacji Urzędu Skarbowego któregoś tam, możemy także zaliczyć do ulgi termomodernizacyjnej magazyny energii. Bardzo fajnie, bo jeżeli ktoś sobie kupił, dokupił, na przykład w zeszłym roku sobie dokupiłeś magazyn energii do swojej instalacji fotowoltaicznej albo kupiłeś fotowoltaikę razem z magazynem, to możemy sobie koszty tego magazynu, jak i fotowoltaiki odliczyć od podatku, co za tym idzie uzyskać dodatkowy zwrot. Teraz akurat jest ostatni moment dla części osób na rozliczenie podatku, więc ostatnie dni się zostały, ale jak coś to nie przepadnie, nie? Jest jeszcze czas w przyszłym roku. Natomiast tak czy inaczej, jeżeli chodzi o tą ulgę, ona jest zarówno dla osób, które skorzystały z jakiegoś dofinansowania, jak i dla osób, które nie skorzystały z tego dofinansowania. Czyli jeżeli skorzystałeś z dofinansowania i dla przykładu, powiedzmy, że była to fotowoltaika i od fotowol- fotowoltaika razem z magazynem kosztowała Cię sto tysięcy, tak dla uproszczenia. Było pięćdziesiąt tysięcy dofinansowania. Może takiego nie ma dofinansowania, ale sobie upraszczajmy, tak? Czyli było sto tysięcy koszt, powiedzmy pięćdziesiąt tysięcy było dofinansowania, no to tych pozostałych pięćdziesięciu tysięcy, które teoretycznie musiałeś wyłożyć, możesz sobie je odliczyć od podatku, czyli skorzystać z ulgi termomodernizacyjnej. Nieważne, czy prowadzisz działalność, czy też pracujesz sobie na umowie o pracę na przykład, nie? Jeżeli natomiast nie skorzystałeś z żadnego dofinansowania, no to odliczasz sobie całość kosztów. Jeżeli dla przykładu dokupiłeś sobie coś, czyli powiększyłeś sobie instalację fotowoltaiczną albo rozbudowałeś ją o dodatkowy magazyn energii, też możesz skorzystać z takiego dofinansowania, znaczy dofinansowania, z ulgi termomodernizacyjnej, czyli z odliczenia podatkowego, ulgi podatkowej. Tak samo jeżeli chodzi o kwestie związane na przykład z audytem energetycznym, czyli jeżeli wykonujesz audyt energetyczny, na przykład do programu Czyste Powietrze i powiedzmy audyt kosztował Cię dwa tysiące, dostałeś tysiąc dwieście złotych, czyli jeszcze miałeś osiemset złotych do dopłaty, no to wtedy te osiem stów możesz sobie odliczyć w podatku dochodowym. Podobnie wygląda to ze wszystkim, co jest związane z termomodernizacją, więc jeżeli masz faktury za albo, albo od firmy, albo tylko za zakup materiału, Bo wymieniłeś sobie okna, ociepliłeś budynek, wymieniłeś drzwi, kupiłeś fotowoltaikę, pompę ciepła, jakiś kocioł gazowy albo jakiekolwiek inne źródło, coś, co możemy podciągnąć do tego, że to była termomodernizacja budynku, no to prawdopodobnie będziesz mógł odliczyć i odzyskać parę złotych z właśnie tej ulgi termomodernizacyjnej, o której często się gdzieś zapomina. Ja o niej zapominam, wiem, że dużo osób o niej zapomina, więc warto o tym pamiętać, że coś takiego istnieje. No i z tego korzystać. Oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o to korzystanie, kto może skorzystać, no to jest dla budynków jednorodzinnych, bliźnia, jeżeli jest bliźniak, też można skorzystać. Jeżeli to będzie wydzielony lokal jednorodzinny, wydzielony lokal, też będzie można skorzystać, więc jest trochę tych możliwości, jeżeli chodzi o skorzystanie, jest trochę pieniędzy do odzyskania, więc jak najbardziej można. Pamiętajcie o tym. Dzięki za dzisiaj. Do usłyszenia. Cześć.